Koniec dnia, spałem dzisiaj 6 godzin, bo musiałem udać się do lekarza, a mam problem, żeby wstać o 8 i trochę się zagalopowałem. Ale dzisiaj prześpię 8 godzin i pokażę wam w końcu długo oczekiwany sposób po prostu, jak zbudować naturalnie wielkie łapy. Teraz może to łapa nie będzie wielka, jak wam to pokazałem, bo zła perspektywa, złe światło, zero pompy. No wiecie, cudotwórczość to jest właśnie luster, świateł i pomp, jak wyglądają łapy. Ale zaraz zobaczycie, jak moje łapy wyglądają. W dzisiejszym filmie pokażę wam naturalny sposób, bez użycia żadnych środków, suplementów nawet i innych mocniejszych środków, jak zbudować naturalne, ogromne bicepsy, naturalne, ogromne tricepsy. Powiem wam tak, moje bicepsy, tricepsy, jak widzicie na zdjęciu, nie rosły. Stały w miejscu, nie progresowałem, a jak byłem na masie, to się zalewałem tłuszczem. Jak schodziłem na redukcję, to traciłem ten tłuszcz i te łapy stały w miejscu. A teraz moje łapska wyglądają w ten sposób. Uff, sami chyba musicie dojść do wniosku, że coś musiałem zrobić. Także zmiana treningu, zmiana diety doprowadziła właśnie do tego, że tak moje łapy zaczęły rosnąć, ponieważ ważny jest biceps, triceps, a nie tylko biceps i nie tylko triceps. Pamiętajcie, to jest najważniejsze. Także wszystko wam dzisiaj wytłumaczę, opiszę, pokażę wam, jak trenuję i będziecie mieli cały rozpisany trening na filmie, gdzieś wam tam wsadzę. Po prostu obejrzyjcie do końca od początku, bo to jest bardzo dla mnie ważny film. I słuchajcie, zostawcie polubieniem pod tym filmem. Dlaczego mówię o polubieniu? Po pierwsze, ponieważ to wybija się wtedy na stronie głównej. Zostawcie dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia o filmach, bo filmy się też nie wyświetlają na stronie głównej od pewnego czasu, nie tylko mi, ale też na przykład Shea i innym twórcom. Także wspomóżcie nas, zostawiajcie nam te dzwoneczki, subskrypcje, lajki i oglądajcie do końca, odtwarzajcie w pętli nawet 2 razy film, ponieważ jest to bardzo ważne. Pamiętajcie, że jest to ważne i my wam pomagamy. To fajnie było, jakby wy nam też pomożecie. Będę bardzo wdzięczny. Zaufajcie mi, jeżeli będziecie trzymać się wskazówek, zasad, to wtedy te łapy zbudujecie. Ogromne, w naturalny sposób, bo ja jestem naturalny. Plus, pamiętajcie o najważniejszej rzeczy, że niedługo pionier ludzkiej ewolucji. Słuchajcie uważnie. Yeah. Wy nie widzicie aktualnych filmów, widzicie filmy prawdopodobnie sprzed 4 tygodni, jak je oglądacie. Także oczekujcie 1 lipca finałowe wcielenie i pioniera ludzkiej ewolucji, ponieważ to, co widzicie, to nie jestem ja. Dlaczego? Ponieważ nie widzicie starego, a ja teraz prawdopodobnie napierdalam na siłowni. Prawdopodobnie jem zdrowe żarcie, modlę się, medytuję i dochodzę do szczytów ludzkich możliwości, przechodząc przez te szczyty. Ponieważ jak wiecie, zamieniam się po prostu nie w człowieka. Wychodzę ze swojego ludzkiego ciała i zamieniam się w inną istotę niedługo. Oczekujcie 1 lipca, wszystkie filmy do tego czasu, które będziecie widzieć, są stare. Nie będziecie widzieć mojej twarzy, mojego głosu, nie będziecie słyszeć włosów, sylwetki, nic. Także po prostu oczekujcie. A za 2000 polubień pojawi się film, który rozwali internet. Naprawdę, będzie to świetny film, bardzo fajnie się przy nim bawiłem. Zostawcie te 2000 polubień i oczekujcie tego filmu. Chociaż pewnie bez tych polubień też się pojawi ten film. Na 100% się pojawi ten film bez tych polubień, bo już go nagrałem, ale będzie mi miło, jak zostawicie polubienia. Mam tutaj jeszcze koszulki dla was. Mój sklep będzie prawdopodobnie, jak uzbieram pieniądze, gdzieś może we wrześniu. Macie tutaj, mam jeszcze koszuleczki. Czarne, ostatnie sztuki zostały, białe. To są tanktopy. Jak to kupić, bo pytacie mnie. Wejdźcie na mojego Instagrama natan.marcon i napiszcie mi prywatną wiadomość, że chcecie kupić koszulkę, jaki rozmiar. Ja wysyłam zazwyczaj paczkomatem i przyjmuję pieniądze na blika. Czy mogę, ale pochwalę się z moim podopiecznym. O, cholera. Pochwalę się z moim podopiecznym. Pokażę wam, do mnie przed chwilą napisał. Cudotwórco, bo nie pisaliśmy jakiś czas. Cudotwórco, prawie 7,5 kg zgubiłem, odkąd trenuję. Cardio już nie sprawia problemów. Przez 2-3 tygodnie gość tyle zrobił. Bo widzisz, jak mówiłem, ty trzymasz się diety i treningu, to możesz ze swoim ciałem wszystko. Ja piszę plany treningowe za 200 zł, indywidualne diety za 200 zł. Kurwa mordo, mogę ci chyba pokazać, bo wyglądasz zajebiście. Ja robię wszystko za po 200 zł, to po 200, to po 200, także piszcie do mnie na Instagramie, natan.marcon też na PW, to ogarnijcie sobie dietkę. Powiem wam dzisiaj wskazówki, jak właśnie zrobić naturalnie. Teraz nie ma pompy, ale zobaczcie niedługo, fajne łapy. I co mogę wam rzec? Otóż, jeżeli zostawicie pod tym filmem 2000 polubień i napiszecie w komentarzu, po prostu komentarz pod tytułem Natan, pokaż nam jak dociąć, to zrobię film jak dociąć. To będzie po prostu też poradnik, jak zajebiście dociąć, po prostu zrobić super dociętą sylwetkę. I tyle, ponieważ jest to bardzo łatwe, tylko wymaga to trochę ciężkiej pracy, ale ogólnie jest to łatwe, z tego co wiem. Wam powiem wszystkie wskazówki właśnie zbudować te łapy, bo to jest też ważne. Nie tylko sam trening, ale też pewne zasady, których się trzymać. Po pierwsze, przerwy między seriami około 60 sekund. Tyle powinna trwać maksymalnie przerwa między seriami. Nie robię bicepsu osobno i tricepsu, tylko robię super serię, czyli mam na przykład jedno ćwiczenie, które składa się z bicepsu i tricepsu. Załóżmy wyciskanie sztangi i triceps załóżmy kabelkami, nie? Robię jedną serię, załóżmy 10 powtórzeń bicepsu, potem idę, robię od razu jedną serię 10 powtórzeń tricepsu, odpoczywam, ja odpoczywam 45 sekund, wy odpoczywajcie 60 sekund, lejcie dalej. Ten biceps, ten triceps, skończycie całą serię, idziecie do następnego. Kolejne. Jak chcecie zbudować duże łapy, musicie dużo jeść. Sorry, na deficycie nie zbudujecie łap. Możecie jedynie na deficycie je Utwardnić. Wiecie, o co chodzi, pozbyć się po prostu tłuszczu, żeby lepiej wyglądały, je bardziej urzeźbić, ale bez zrobienia masy nie będziecie mieć dużych bicepsów, także ja wchodzę na masę niedługo, więc będę wam dawać pełno wskazówek na masie. Poczekajcie po prostu z miesiąc i się dowiecie wszystko o masie, jak to fajnie zrobić. Mniej nauki, więcej jebanych ćwiczeń. Mniej kurwa czytania, o Jezu, zrobiłem 14 serii zamiast 13. Przetrenowałem się kurwa, tydzień odpoczynku. Nie, skurwysynie jebany. Masz zrobić tak trening, żeby po prostu przetrenować ten mięsień. Jedna osoba potrzebuje tyle serii, druga tyle. Musisz sam odkryć złoty środek dla siebie. Moje plany treningowe i diety są dostępne, także możecie do mnie pisać, ja wam mogę coś pomóc, a teraz trenujemy. Jeszcze zapomniałem o najważniejszym, drop serię, czyli robicie ostatnią serię, na przykład piątą serię bicepsu, jakimś ciężarem, ściągacie ciężar, dajcie mniejszy ciężar i pompujecie do odciny. I kolejna też ważna rzecz jest taka, że kontrowersyjna, ale ja tak robię, jak mam na przykład 5-4 serie, 3 serie robię bardzo poprawnie technicznie, ostatnia czwarta jest trochę mniej techniczna, z lekkim narzuceniem, byleby ten impuls ciężaru dać. We go fucking train, bro. Ostatnie powtórzenie ma być do śmierci i tyle. <laughs> Zawsze, zawsze chuj nie obchodzi wasz trener tiktokowy, który zrobił kurs weekendowy za 50 zł i wygląda jak 14-letnie dziecko, które poszło na siłownię 2 razy. Gówno nie obchodzi, co on mówi. Ja mówię wam moje sposoby, jak ja to robię, a wy robicie, jak chcecie. Logika, nie? Prosta. Jest triceps, czy nie ma?
Coś tam widać. <laughs>
Co ty kurwa powiesz? Mam ci wpierdol. Biceps dumbbell curl to jest zajebiste ćwiczenie. Oparcie jesteście ławeczkę, mały ciężar i pompujecie z pauzami. Ja mam 10 kilo, a zrobię z 12 razy może. Chociaż teraz jest coś tam seria, ale wam powiem serio, że jest to dojebane ćwiczenie.
Woke up today in Castle Blue and helplessly pretending we'll get better over time.
Jakbyście pytali, co to jest, to co robiłem, to jest ostatnia seria, więc z narzucaniem. To jest szydło, to jest siódemkowanie, tak nazywam szydło. 7 powtórzeń tu, 7 tu i 7 całości w 4-5 seriach. I wtedy rośniecie dopiero, sorry.
And please don't take
Wcielenie to nie jest finałowa forma. Finałowe wcielenie pojawi się na kanale Natan Marcoń 1 lipca. Będzie jeszcze pionier ludzkiej ewolucji, dzień jedzenia, na zabójczej redukcji. No zobaczycie, będzie dużo rzeczy. I napiszcie mi, jak mówiłem w komentarzu, albo teraz co innego napiszcie. Napisz dotrwałem, panie Natanie. <laughs> Musiałem coś wymyślić na 3 słowa. I przypnę wam serce, odpowiem każdemu na komentarz, jak ktoś napisze dotrwałem, panie Natanie. Zajebiście chyba, nie? Jak myślisz, zajebiście?
Bardzo mi się podoba.
No to jest chyba najlepszy pomysł, jaki wymyśliłem w życiu. Kurwa. Tak wygląda mój trening. Zaraz wam pokażę na ekranie, jak wyglądał ten trening, żebyście sobie to zobaczyli. Moja sylwetka jest tajemnicą. Teraz ostatnie, prawdopodobnie 2-3 filmy zobaczycie moją sylwetkę. I od tego czasu już nie będzie sylwetki, ponieważ to już nie będzie aktualnych nagrań. Zobaczcie po prostu niesamowitą przemianę. W przeciągu 2 tygodni? Nie, bo widzicie te filmy później. W przeciągu miesiąca zobaczcie taką niesamowitą przemianę, że nie wytrzymacie. Cześć i czołem. Nie wiem, czy coś dogram. Pewnie nie, bo mi się nie będzie chciało.